Siema widzowie, z tej strony Max i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Survival i jestem w domku Mardera. Nie strzelaj do mnie.
Kurde.
On tak wygląda, Mardera nie ma, bo poszedł sobie na wyprawę szukać materiałów do domku. I tak tutaj wygląda.
Dokładnie.
Mm, tak tutaj wygląda. Tutaj ma jabłusz, tutaj coś trzyma. Może pokażę wam. Tutaj nic nie ma i tak. I tutaj jest takie, takie coś.
Hmm, co miałam zrobić?
No więc na razie to tak wygląda i idę teraz pokazać dom Piotriksa. Ja widzę, to jest petarda.
Zapraszam za mną.
Patrzcie na to, poczekaj, ja pokażę od przodu. Patrzcie na to, co to jest. Dobra, więc na razie pa...
Za, hopie, zaczekaj na mnie. Ja tutaj pokazuję.
Dobra, no, więc zaprowadzę.
Tutaj mamy malutkie jeziorko, malutkie jeziorko, krzesło. Świetne.
Mógłbyś zrobić sobie tak jak ja mam.
Tutaj jest mościk. Nie. Tutaj ul sobie dodałem.
I pszczółki.
Tutaj piece, tak, piece.
Kiedy randka?
Yy, dzień dobry. <laughs> Tam mamy enchanting. Tutaj mam farmę.
Oczywiście enchanting na trzydziesty level, więc widzowie, i wam pokażę, jaki jest dzień.
Hmm. Hmm.
sześćdziesiąty szósty jest dzień, więc <laughs> widzowie, myślę nawet
Hmm. Tutaj mam jeszcze te jagódki. I teraz zapraszam do środka.
co?
Oto środek. Jedynym fajnym dodatkiem jest piesio.
O! Oryginalna nazwa, no dobra.
No.
I widzowie, to jest w ogóle dostęp do ekspiarki, taki jakby bilet ekspiarki. No idziemy do ekspiarki.
Jest.
Dobra, no to idziemy i wam pokażę teraz. Tutaj jest zrobię takie znaki. Dom Piotriksa i tam jest jeszcze plaża. Dom Mardera, tam i dom Maxa. Oczko wodne, wioska, ekspiarka, dom Maxa, dom Mardera. A to w sumie się powtórzyłeś, no ale dobra. I tutaj zrobiliśmy ścieżkę do wszystkiego.
Ja zrobiłem dokładniej.
Ale ja zrobiłem do swojego domku, postawiłem e, półpłytki.
No ty zrobiłeś most.
I on tu zrobił most do portalu, tak? I do wioski. Do portalu i do wioski. Tam jest, tam jest do wioski, a tam dalej jest do, do portalu.
Zapraszam pierw do ekspiary.
O, tam się dalej ciągnie, jest do portalu, widzicie? No i ekspiarkę wam pokażę, to jest ekspiarka szkieletów. Bo tu ogólnie był spawner i Piotrek zrobił sobie tak.
Tak. Mhm. Jeszcze możesz pokazać ten, skrzynkę tutaj pod nami.
E, wiesz co ci powiem?
No.
Pasowałoby to zrobić na dwa.
No, no i tutaj dać wodę, co nie?
Nie, a też można, tylko że ja bym chciał spaść i tak, wiesz, patrz, spaść i tak od razu do drabinki, wiesz o co chodzi, szybciej. Albo wodę.
No, no.
No to jest ekspiarka, mogę, e, o patrzcie, tutaj jest ekspiarka, tam spadają sobie szkielety ładnie.
No.
Czekaj, jeszcze tak, o. I dostają obwarzenia, bo zawsze mnie to zastanawiało.
Tak, ale weź to zabuduj.
One wpadają niby tam, co nie? A one są nagle tutaj u, u góry.
No tutaj, dlatego, bo chłopie, popatrz, tutaj jest taka woda, co nie? Y, To tam płynie do góry i spada. I one tutaj spadają. O, i widzisz? Pokaż jeszcze skrzynkę.
Ekspiarka działa. <laughs>
Tutaj są rzeczy z tych szkieletów.
No, sporo tego. Więc jak będę potrzebował mm, jak, y, kości, to wiem gdzie iść.
No.
Bo w sumie najważniej, najważniejsze z tego to są chyba kości i strzały.
To znaczy...
Bo, bo łuki są zepsute.
No. To znaczy, wiesz, jeszcze bilet do ekspiarki.
Zepsute są. No to ja go mam.
Pamiętasz? No i dobrze.
Więc chyba widzę, e, proszę nareszcie pokazać mój dom, bo też się coś zmieniło.
Czekaj, czekaj, jeszcze pokażmy mościk, jaki ładny.
To, to robił Piotrek sam. Nawet mnie wtedy na serwerze nie było, jak on to zrobił.
Tak.
Tu jest do wioski.
Nikogo nie było.
Tak, nikogo nie było. I, da, i tu jest, to jest portal. I patrz, ja tu później Piotrek mi to zaprowadził, ja odbudowałem portal i mam już gotowe, żeby pójść do Netheru.
Tak.
No. Do wioski nie idziemy, w sumie tu patrzcie, portal, wioska, wszystko jest ładnie pozaznaczone, normalnie jak w jakimś mie- mieście lub wiosce.
To znaczy tam jest ta tylko jedna kopalnia, tam jest ta tylko kopalnia, pamiętasz?
A, i tam jest jeszcze, a, to, to nie, ale przecież to było na odcinku tym o pierwszym tej kopalni.
No.
Co wyście budowali, co was poznałem.
No. Hopie, jeszcze do plaży pójdźmy, na plażę.
Dobra.
Chodź na plażę w Stegnie.
<laughs> Jestem na plaży Stegnie! Pozdrawiam widzowie z plaży Stegnie!
<laughs> Nie.
Ej, zapytam się, gdzie jestem.
No i hopie, patrz jaka plaża. Gdzie jesteś?
Na plaży Stegnie. Powiedz, co to Stegna.
O tak. Ej, ja byłem w Stegnie kiedyś.
Jestem na plaży Stegnie! Opalam moją dupę.
<laughs> Hopie, a ja kiedyś byłem w Stegnie.
Jestem na plaży Stegnie! Nie, nie. Byłem nad morzem, ale nie Stegnie. I super.
To teraz idziemy pokazać twój dom.
I widzowie! A i tu sobie zrobiłem takie ten, to jest mościk do Mardera i patrzcie, zrobiłem sobie drugie piętro i, piętro i balkonik. Basen już był, basen już był wcześniej.
I basen.
Ty szkielet.
I patrz, i wam pokażę, co sobie w środku zrobiłem. W środku e, zrobiłem sobie moje stanowisko, klawiaturka, taka troszkę wykrzywiona. No, starałem się, żeby była prosta, ale wyszła krzywa.
Ale jest.
Jest myszka, no i można sobie usiąść, prawda? I można sobie pograć Minecrafta. I tutaj jest stolik, sto talerzy i dla czterech gości. W sumie nas jest tylko trzech, no ale może jeszcze ktoś dołączy, nie wiadomo.
Ej, Max. Max.
I tutaj jest balkonik, tak, już, wie, już wiem, do czego przechodzimy. Widzowie, ja mam i widzę, przechodzimy do tego, do...
Nie, czekaj. Czekaj. Ej, ale popatrz na stół.
Ja jeszcze, ja jeszcze nie, ja jeszcze nie, ja jeszcze nie pokazuję, bo jestem za tym, no.
Czekaj, czekaj. Patrz, jedzenie normalnie.
Miałem postawić, ale mi się nie chciało. No, więc widzę, przechodzimy do tego, już jest e, siódma minuta filmu, więc nareszcie przechodzimy do tej wiadomości, która to dotyczy do mnie, która jest do mnie.
Tak? O.
Więc, cześć, jestem twoim fanem, oglądam cię od początku kanału, w ogóle ba- bardzo miło. Ja założyłem kanał, Zac- mój pierwszy film bodajże był dwudziestego któregoś kwietnia, dokładnie nie pamiętałem, pamiętam, że jakiś...
Nie, dwudzie... No, ale w tamtym roku jeszcze. I to było w maju, w maju to było.
Ale chodzi mi o ten Max Games.
A, to tak, tak.
A tamten to był w lipcu. Niestety.
Nie.
W lipcu.
A nie w maju? A no w lipcu, w lipcu, no, no.
Ja go stworzyłem w maju, ale nagrałem pierwszy odcinek w lipcu, więc trochę się wstydzę.
No.
Trochę się wstydzę się ciebie, wstydzę się, trochę się wstydzę się ciebie, więc spotkajmy się na kordach X siedemset trzydzieści siedem Z tysiąc pięćdziesiąt siedem. No więc chyba wyruszamy, zobaczymy, co tam na mnie czeka.
No.
E, w ogóle mam fana. <laughs>
Jej.
Ja nie widzę na początku kanału Max Games. O! Zapomniałem, widzowie. Dziękuję za dwieście subów. My mamy dwieście trzydzieści subów. Tak, jak ja nagrywam, jest dwieście trzydzieści, albo może być więcej, albo mniej. Jak nagrywam w tym momencie to jest dwieście trzydzieści. Widzę, bardzo dziękuję. Eee, nie. Ej, rzeczywiście mnie wyrzuciło. Poczekajcie, widzowie, e, ja za chwilę do was wracam.
No, dobrze.
Da, widzowie, e, więc już e, po malutkim cięciu, więc lecimy. Jak mówiłem, dziękuję za, za dwieście trzydzieści subów w ogóle. Nie wiem, lecimy po więcej i więcej i więcej. Może nawet w te wakacje trzysta subów dobijemy, więc zostawcie suba, jeśli jeszcze nie subujecie. Więc no, lecimy już na te... Ej, poczekaj, bo ja e, może sobie najpierw napiszemy sobie na czacie te kordy, bo...
Bo zapomnimy je, co nie? Chyba że ty pamiętasz.
Ja pamiętam, ja pamiętam, ja wiem, gdzie to jest.
E, dobra, więc... A ja napiszę, bo nie, nie, zawsze nie wiadomo.
Nie, ja pamiętam. A, te kordy to te, tak.
A jakie kordy miały być?
Myślałam, że bazy.
Jakie bazy?
Ty.
Gdzie my mamy bazę? A tu, tej wio-, wioski, tak?
Dwie. No.
No, więc jeszcze raz wam dziękuję z całego serduszka za dwieście trzydzieści subów.
A ja ale zaczekaj.
No, le-, lecimy.
No, chodź do łódki. Gdzie ty idziesz?
A, dobra, to...
O, to poszedł na plażę w Stegnie. Czekaj, czekaj, tylko.
Jeszcze na plaży Stegnie! Pozdrawiam, pozdrawiam was widzowie z plaży na Stegnie.
Kurde. S?
Dobra, więc siedemset trzydzieści dziewięć, więc lecimy tam. Dobra, najpierw, najpierw y, pójdziemy na X, a później na Z, dobra?
Mm. Mm. Czemu trzymasz w ręce miecz?
A co, nie mogę? Nigdy nie wiadomo, może to jest jakaś pułapka, ty.
Oj. Nie no.
Ej, w ogóle nie wzięliśmy tego pod uwagę. Ej, je-, jednak my chyba jesteśmy naiwni jednak.
No. To będzie trzeba uważać.
Bo my to nie wzięli totalnie, totalnie pod uwagę, aby tam była jakaś pułapka i trzeba uważać.
Nie, ja bym... Mm.
Nigdy widzowie nie wiadomo. Pamiętajcie widzowie, zawsze trzeba być ostrożnym. Jak ktoś ci wysłał jakieś wiadomości, to najlepiej, jak ci ktoś wysłał na przykład jakieś linki czy coś, to najlepiej nie odczytać, bo może mieć wirusa.
Tak.
Albo po prostu, jak ktoś wyśle ci jakąś wiadomość, to trzeba uważać. Właśnie my teraz musimy bardzo być ostrożni. Bo, bo skoro to nagle rekin nie wyskoczy na ryj.
Mhm. Rekin. Nie, w Minecrafcie nie ma rekinów.
Skąd wiesz? Może to jest jakiś, nie wiem, cheater czy kim wie kto. Nigdy nie wiadomo. Człowieku, wszystko jest możliwe.
No. Mm.
E, trzydzieści dziewięć. E, to jeszcze troszkę.
Mm.
A to jest w sumie widzę niedaleko. A co to będzie gdzieś na morzu? To będzie gdzieś na tym oceanie, czy tam morze?
Nie. Ty, portal, patrz.
Czekaj, co? Czekaj, za czym się?
Portal.
Za czym się?
Pod wodą.
Ty! Portal.
Siadaj.
Poczekaj, zobaczę, czy jest coś w skrzyni.
Siadasz?
Ej, tu nic nie ma. Może on tutaj był!
Ty to może...
O, może on tutaj był.
Albo to był Marder.
Też to jest możliwe. A może Marder nas troluje? Ej!
Ty nie wiem, nie wiem, bo on poszedł niby na wyprawę, wiesz.
Psy, jak się okaże, że on tam czeka na nas, nie?
No.
To iks de.
<laughs> To ja się zapłacę ze śmiechu. Ty! Skąd tu się wzięło tyle kelpów?
A ja... Nie wiem, ktoś tutaj ewidentnie był.
Marder? Czy to on?
A bo ten widz, nie wiadomo kto to jest, człowieku.
Nie wiem. Może widz chciał sobie jedzenie pozyskać?
Dawaj, jest jeszcze pięćdziesiąt siedem kratek. Ej, bo w lądu nie widać.
No.
Ej,
Czekaj, bo ja trochę zaszalałem z Y, znaczy z X-em.
ej, bo tutaj jest ten.
Jest.
Jest coś. Czekaj, to może już tu wejdziemy, bo to jest dosyć blisko. Czekaj.
No. Zapraszam za mną. Hej, ale tutaj ładna wyspa jest.
Osiedlamy się tu. Czekaj, bo tu musimy iść e, tutaj. E, o kurde.
Co?
Czekajcie, widzowie. Tutaj jest jakiś kanion, żeśmy tutaj... Poczekajcie, widzowie. Muszę sprawdzić wszystko. Nie no. Poczekajcie. Nie no, chyba jest bezpiecznie, nie ma żadnej pułapki. Ej.
Ja tam idę sprawdzić strzałą. No. O kurde.
Chodź tutaj. Ja, ja już tutaj weszłem, nic się nie stało. Da, czytamy. Jutro czekaj na dalsze informacje. Chyba miał być E. Ale dobra.
No.
Każdy ma prawo się pomylić.
Tak.
No czekaj na dalsze informacje. Czyli, że w tym miejscu się pojawi jakaś informacja.
No.
Więc widzowie, więc no chyba nie będę nagrywał tutaj do jutra, tylko nie napisał czy Minecraftowych dni, czy e, realnych.
Mm.
Ale Minecraftowych dni to to zaraz będzie. No to widzę, zobaczymy. Postoimy tutaj. Jak nikt się nie pojawi, to znaczy, że jutro.
Mm.
No ale jak to będzie jutro, e, dni normalnych, no to nie będę wam chyba nagrywał e, ten dwudziestoczterogodzinnego tego odcinka.
Mm. Odcinka.
No więc i, e, piętnaście minut odcinek, więc myślę, że to jest nawet git.
Mm.
Więc widzowie, więc nie wiem, kto to może być, albo Mardal, albo to jest rzeczywiście jakiś widz.
Mm.
Więc widzowie, jeśli wam się film spodobał, stawcie łapkę w górę i suba.
No.
Tam na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, go na szaro, jeśli tego nie robicie. I przypominam, dwieście trzydzieści subów, lecimy po więcej. Po trzysta. Może w te wakacje spróbujemy e, się postarać, więc zostawcie suba. My widzimy się już w kolejnym filmie. Nara.
No.